Dziyń dobry, dziyń dobry. Chcieliście jakigoś zwykłego vloga. Jerōna, jak to sie trzynsie, jak to sie kolybie. Chcieliście jakigoś zwykłego vloga, to bydzie dzisiejszy. Jadymy, z dziołchōma kaj jadymy? Ale mōm dzisiej fryzura, niy? Tu sam je spiynte, ale ô, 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 już bydzie lepij. Ino warkocz, bo miałach wczoraj gowa umyć, ale niy miałach kiedy i dzisiej to zrobia. Ô, je Andrea. Nawet gumka mōm fioletowŏ, takŏ zwykłŏ, ajnfachowo. Dzisiej jadymy kaj, Andrea? No, kaj jedziemy?
Po zeszyty.
Po zeszyty jedziemy, bo za dwa dni kaj idziesz?
Do szkoły.
Do szkoły.
A Sonia do przedszkola.
A Sonia do przedszkola. Sonia, Sonia,
ja nie lubię do przedszkola. Ja lubię samą w domu zostać.
Proszę bardzo, ona nie lubi przedszkola, ona lubi w dōma siedzieć i koniec tematu. To czyli mōm rozumieć, że ty nikaj niy idziesz?
Bo Sonia ma wolne jakby.
Sonia, czyli ty do przedszkola nie idziesz?
Nie.
Nie.
Ani do szkoły. Ja chcę zostać z tobą do domu.
Ze mną w domu chcesz zostać?
A jakoś...
A jak do szkoły za rok?
No.
To kto za ciebie pójdzie? Mama?
No.
Mama pójdzie do szkoły za ciebie?
Jak będziesz miała 10 lat, to też nie pójdziesz do szkoły.
Nie pójdziesz do szkoły?
Ja chcę iść do szkoły.
Mama za ciebie pójdzie.
Bo ja idę do drugiej klasy.
<laughs> No, Andrea już do drugiej klasy, więc idziemy po zeszyty w ostatnie dni.
no,
To jest najlepiej, nie? Nie wiem dlaczego. Może jŏ myślã, że je taniej, albo co. <laughs> Chociaż, jak to sie gŏdŏ, nadzieja, nie, jak to sie gŏdŏ, czekejcie no. Nadzieja umiera ostatnio? Nie. Nadzieja trzeba mieć? Nie. Jak to sie gŏdŏ? Czekej, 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 czekejcie. Jŏ zarŏz wykōmbinuję, zarŏz. Nadzieja, nadzieja matkōm głupich, ale matka mŏ sie ino jedna. O właśnie, tak to miało być. Więc trzeba mieć nadzieja, ale no. Więc i jedziemy po jakiś chyba plecak, Andrea sobie wybiere. Ona mŏ tornister z tamtego roku. I w tamtym roku, jak ona już te książki miała, oni mają tam te swoje szafki, nie szafki, jakieś tego. I jak ona przynosi te książki, to ile razy ona już śniadaniówka w ręce miała, bo ona już nie umiała się pomieścić w tym plecaku, nie? W tym tornistrze miałaś mało miejsca. Bardzo, bardzo mało miejsca, że ty już nie umiałaś tam niczego wcisnąć, nie? Taki maciupki, niby do pierwszej klasy, ale no, a się nie umiała pomieścić. Więc nie wiem, co pani ci doradzi, czy tornister, czy jakiś wygodniejszy plecak.
Ale to będzie tego pani.
Ale co pani?
Pani inna.
A jŏ wiem, że cię będzie pani inna uczyć, ale mi się rozchodzi, że pani ci pomoże teraz wybrać plecak we sklepie. Wiesz? Ja, we sklepie. No i jedziemy sobie.
Jŏ niy wiym, co ci jeszcze trzeba kupić. Chyba wszystko, ja? Kredki.
Mama.
Ja.
A no. Pójdzie do przedszkola, bo będę się chyba Milena będzie się ze mną bawić, bo Milena nie ma na mnie.
Aha. A tobie co trzeba kupić, Sonia? Też plecak?
No, do szkoły.
Do przedszkola?
Do przedszkola, do szkoły.
Nowy plecak, ale z Marinette Syreną.
Z Marinette albo z Syreną?
Tak.
Dziecko, a jak niy by? To jednak idziesz do tego przedszkola.
Jak chcę iść.
Ja ty teraz.
A to jednak idziesz do przedszkola, tak? Przemyślałaś tą sytuację i powiedziałaś sobie, a jednak pójdę. <laughs> A Andrea też chce do przedszkola. Andrea, idziesz do przedszkola?
<laughs> Idzie.
<laughs> Chciałabyś iść do przedszkola?
Nie.
Jeszcze raz? Nie? W szkole jest ci fajnie, ci podoba?
Tak, tak.
No tak ci się będzie podobać, no do czwartej klasy.
Ale Andrea...
Od czwartej już nie.
Bo mam fajne przyjaciółki.
O, no to super. I na pewno zeszyty. Książka mi jeszcze jutro przyjdzie, dzisiaj jest wysłano. A czemu, teraz sobie pomyślałam, matka, czemu tak późno książka? No bo ona była dostępna od 25 sierpnia.
A mi dzisiaj...
Serio? Książka była dostępna od 25 sierpnia. Nie było wcześniej książki dostępnej. Nie wiem czemu. Dobrze, że się załapała. No i zamówiła i jutro, dzisiaj już wyślą, to jutro będzie. No, coś ty chciała powiedzieć.
A mi dzisiaj tego przyjdzie te etui do tabletu.
Ja, o właśnie, dzisiaj ci przyjdzie etui do tabletu. No, bo jej się połamało już ze starości.
A inaczej Znaczy ja je zgubiło.
A co się zgubiło?
Te etui albo to.
Ono jest u babci. No. No i tak, i co jeszcze musimy ci kupić? Pióro jakieś, ja? Bo z tamtego roku to ja nie wiem, czy one tam, no na pewno będzie do użytkowania, ale ty chcesz nowe, czy...
Nie, no mam Zmazywacze.
czy te? A zmazywacze może, ale mama ci dokupi, wiesz, mama ci dokupi zarŏz 100! Żebyś ty potem mi nie powiedziała, ile razy my tak miały, że jedziemy już do szkoły, a Andrea: „Mamo, zmazywacz”. I no fajnie, kaj jŏ ci teraz na tej naszej wsi ci kupiã zmazywacz? To w jednym dostępnym ino sklepie jest u nas zmazywacz.
W takim białym tego sklepie jest.
Ta, w takim białym sklepie. No i to tyle, nie? Będziemy pokazywać, jakie żeś se zeszyty wybrała fajne. Ta? Ta? I co sobie jeszcze wybierzesz?
Takie fajne. No,
I ołówki, a ty, piórnik! Obowiązkowo piórnik, piórnik się rozleciał.
No, No.
normalnie się rozkleił. Więc musimy i piórnik kupić. Tak? Cieszysz się?
Mhm.
Mhm. To dobrze.
Ja się cieszę, że idę do drugiej klasy.
Ja nie wiem, czy nawet ja ci nie muszę bluzki kupić nowej na rozpoczęcie roku. Kupiłach jej na zakończenie roku bluzka i uważaj ta.
Wrzuciłach jōm z ciymnym praniym. Jakoś mi sie, no, podwinęła mi sie. Jŏ kiedyś kupowałach takie chusteczki do praniŏ właśnie, że można te kolory mieszać tego i rzeczywiście mi to niy barwiło. Jŏ wyciōngōm te prania, patrzã, co to takie sam siwe. No. Ôd niej bluzka z zakończynia roku szkolnego. I to nowiusio. I już je po. Dobra, musimy czekać.
No bo dlaczego rzuciłaś te ciuchy z tym?
No, jŏ niy wiym, no tak mi sie jakoś...
Mogłaś najpierw wrzucić te ciemne pranie, a potem te.
tak mi sie Przemytlało mie sie to. No i puf, i niy ma.
To kup mi nowe.
No, musimy wjechać do sklepu i sie kupi nowo, bo jŏ niy wiym, czy to wybielaczym jakimś tam to chwyci, czy niy.
A my najpierw jedziemy po zeszyty, czy po ciuchy?
Po zeszyty najpierw jedziemy, ja?
Tak.
A chcesz jechać ze mnōm, czy chcesz jechać do babci? Jedziesz ze mnōm wybierać, nie?
Yes!
Yes!
A Sonia?
No Sonia też jedzie ze mnōm, nie? Sonia, jedziesz też?
Chcę wybierać jakieś zeszyty, długopisy do szkoły, mazaki.
Ale ty dopiero za rok idziesz, teraz idziesz do tego, do przedszkola jeszcze, do zerówki.
Wiem, ale jak będę duża, to pójdę.
No pójdziesz.
Milena się chyba stęskniła, ale się nie stęskniła, bo była w urodzinach.
Dobra, to my teraz kończymy, Ja?
no.
I pokażemy, co żeś se wybrała, abo nagrōmy coś ze sklepu, chociaż wōntpię, żebym ze sklepu coś nagrywała, bo to bydzie taki myntlik, a może to, a może tamto, a może taki plecak, a może tamtyn. Nie? Żaba. To do później. Pokażesz im potem ładnie.
Sonia, pa.
Pokażesz im, czy nie pokażesz? Aha. Aha, okej, baran kiwie, że ja.
<laughs>
Okej, dobra.
A zamieniła się banana.
To ładnie pomachać i do później. Powiedzcie pa pa.
Bye.
Good night.
Good night! To idziemy spać, no dobra.
Pa, pa.
No, jesteśmy w dōma, nie nagrywała w sklepie, bo tam ludzie, ludzie i ludzie, i ludzie. Andrea prawie przyniosła. To co, chcesz pokazać, tak?
Ja.
Ja! <laughs> No to pokazuj plecak.
Pokazuj tutaj.
No dobra, no to tak, trzimaj telefon. No, mijeczka jeszcze.
O, tu mamy...
Tu mamy co?
Piórnik.
Piórnik, pokaż, jaki piórnik żeś sobie kupiła.
Z mopsami.
Z mopsami!
Które piją szejki.
Które piją szejki.
A tu, O, mamy gumki.
no.
I tu mamy pemperówkę, która jest w środku pemperówka. A tu
A z drugiej strony co?
Gumka.
Serio?
Tak.
To jŏ niy wiedziała. <laughs> Pokŏż to. Ty, faktycznie. Aha, ja, bo ta pani gŏdała, bo jŏ chciała zwykłõ temperōwkã, ta pani tam zaprowadziła Andra. I rzeczywiście z tej strony
jest gumka. A tu mamy zmazywacze.
Aha.
Ej, pokażę wam, jakie sobie... A tu mamy co?
No.
O, tu mamy ołówek.
Ołówek z, poko, poko.
Z jeżykiem. I pokażę wam...
O, i pióro. Pióro. Nowe pióro.
I naboje.
Jest. I naboje. Do tego. Dobrze.
I coś jeszcze mam.
No, to pokazuj. Już się nie odzywam.
Śniadaniówka.
Śniadanie.
Tak, pokażę, jak wygląda środek.
Sama wybrała. A starŏ śniadaniówka gdzie jest? Do góry zarośniętŏ mchym.
A tu pokażę wam coś. Po, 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 po.
No, co tam jest?
Naboje.
Naboje we słoiku takim, nie?
No. I tu, o, i tu mamy jeszcze.
No, pokazuj.
Tu kredki.
Kredki.
Tu mazaczki.
Mazaczki.
Tu buteleczka.
Taki termos. A możesz otworzyć nawet, pokaż. Ona zawsze brała we plastikowych butelkach, ale jŏ postanowiła, że byda przelewać abo herbatka, abo jakoś tam soczek, abo coś i to jest i ciepłe, i zimne można. I jest termosik. Nie? Lepij sie ôpłacało termosik.
I jeszcze mam
No. No.
Zeszytki.
I zeszyty, i okładki na zeszyty.
Tutaj, Tutaj mamy zeszyty.
no.
Tutaj mamy w linie.
W linie. No.
W linie.
No.
W linie. Ale nie, to też jest fajne, bo tutaj mam.
Co tam masz? O, literki!
Widzisz?
Ale super! Że tu jest taki zwykły, ona takie zwykłe wybrała, a z tyłu są literki. D jak, co to jest? Drzewo? Nie, dąb chyba, bo co, albo krzoki chciała powiedzieć. D jak krzoki. F jak flaming, G jak gwiazda, H jak herbata, I jak igła. Fajne, no.
O, tutaj mam zeszyty. Tutaj są w linie, tu w kredki.
O, i super. I wszystko? Kochanie ty moje?
Tak.
Wszystko? Plecaczek wygląda tak. Jest ten, oj, coś ci spadło, kochanie?
Mazywacz.
Jest usztywniany, że on stoi i tu ma twarde.
Ej,
o, i z tyłu najważniejsze, że sōm plecki usztywniane. O, jŏ wōm może tak pokŏżã. O. Taki sobie wybrała, ciemny, nie brudzący się, niy? Taki fajny sobie wybrała. W jakieś koniki, jednorożce, te dmuchawce chciałach powiedzieć. No, babeczki, tęcze. Więc super. Super sobie wybrałaś. I co, jesteś zadowolona? Cieszysz się, że idziesz już do szkoły?
Je!
Je! No. No to najważniejsze, że dziecko się cieszy pójścia do szkoły. Jŏ sie śmieja, że ôna sie tak bydzie, wiyta, cieszyć tak do czwartej klasy, już po czwartej klasie, wiyta, to sōm nowe przedmioty, chyba chemia, fizyka, niy, ôd czwartej klasy, więc no i taki mały vlog, niy wiym, czy wōm coś jeszcze dzisiej byda nagrywać, bo tak to u mie dzisiej, co jŏ byda robić? Pōjda pranie dać do suszary, wstawia nastympne, tam musza poskłŏdać i se włōnczyłach. Jeszcze mi sie hepło. Czekejcie, bo mi sie hepnie. <laughs> Tak kōnkretnie, jak starymu. I se włōnczyłach tu Hobbita, prawie żech se tyż zjadłach. Dzieciōm musza ôbiad, bo jŏ to tak, jŏ tyż zjym, ale jŏ niy wiym, jŏ jakoś to, znaczy zjym ôbiad. Dla mie to śniadanie. Niy wytna tego. Dla mie śniadanie może niy istnieć. Jŏ wiym, że to je źle. Powinno sie, wiyta, no regularnie, jŏ to, o Jezu. O matko, o matko. Dla mie to, żeby, wiyta, dzieci zjadły, jŏ moga niy jeść śniadania i nojgorsze to je potym te wieczorym, niy? Jak ône już pōjdōm, już je po kolacji, kolacja zjymy, jŏ tam ôczywiście tam pochapia, a potym wieczorym sie siednōńć, jakiś film i nawpierdzielać. Ja, ja. Potym wszystko w rzić idzie, w cyce idzie, ja, wszyndzie idzie. Dobra, to jŏ kōńcza. O, tyn termos sie miała jeszcze ôbejrzeć. Drink and go. No, pani powiedziała i na zimne, i na ciepłe, chociaż ogólnie chyba termos idzie i na zimne. Niy je ciynżki, ty. Korecek? Niy wiym, czymu to powōnchach. Niy wiym czymu. Właśnie niy je ciynżki. Jŏ termosy zawsze, jak ôna mi powiedziała, ta pani, no, że jŏ gŏdōm jakeś bidōny albo coś. Ta, tam sōm, ale ôna poleca taki, tam sōm take fajne termosy na zimne i na ciepłe. Gŏdōm, kurde, termos to bydzie, no. Kochŏcie mie za to, niy? Za ta moja naturalność, żeście chcieli mie naturalnõ, to mŏcie. Ôprōcz tych, no, brwi mōm zrobiōne permanentne i włosy mōm doczepiane, a tak to reszta niy je napōmpowanŏ. Wiync pani powiedziała, że to właśnie se wziōńć. Jŏ gŏdōm, kurde, termos by ciynżkie, ale je richtig leguśke, take leguśke, że ô, tu bydzie miała kieszōneczka, kieszōneczka tutaj to bydzie miała fajnie. A z czego to je w ogóle? To je pół litra.
Cool Pack. Coś takigo. A to dziołchy szczekajōm razem z psōma, fajnie. Z takij tyj firmy. Zobaczymy. Przetestujymy sobie, czy ôna bydzie zadowolōnŏ z tego. Jakŏ cyna? I terŏz tak patrzã. I to jŏ wziyłach tyn, tak kupowałach, gŏdōm, no niy bydã nawet patrzeć na ceny, bo ceny i tak nikaj niy kupiã tanij, abo jedynie jeszcze w internecie może, abo coś, niy? 58 złotych 99 groszy. A to dla dziecka. I co tu jest? 12 godzin trzimie ciepło, 24 godzin zimno. To czyli co, jak to by fest lodowaty, to by to trzimać? Ty. Double, niy wiym, co to jest. Co mi sie tak chepie dzisiej? Hermetycznie sie zamykŏ i te BPA free. Butelka termiczna ze stali nierdzewnej z podwójnymi ściankami utrzymuje temperatury do 12 godzin napoje ciepłe, do 24 godzin napoje zimne. Hermetyczne zamknięcie, nie zawiera bisfenolu. To chyba dobrze, ja? Bo sie przeważnie na tych butelkach to sie patrzy, niy? Dla dzieci. Zobaczymy, ale naprawdę jak na termosik to to jest bardzo leguśke. Dobra, to jŏ lecã. O, z tego samego jest tyn. Ôna se wziyła. Nawet tyn sōm kolor. Śniadaniówka. Trocha jaśniejsze. Terŏz tak patrzã na te ceny, to no ja, no. Dobrze. Trzimcie sie. <coughs> O, zaproszã wszyskich na ôdpust. A niy, ôdpust. U nŏs terŏz te. <coughs> Bo mie coś. Dożynki! Niy wiym, mŏcie u siebie tyż dożynki? O, właśnie take zapytanie do wŏs. Czy wy tyż mŏcie u siebie dożynki? Jak ftoś niy wiy, co to sōm dożynki, to już po wykōmbajnowaniu, niy? Po siecyniu. A po polsku? Jŏ niy wiym. Po wykōmbajnowaniu już zboża, tak wōm to już na pewno sie szczaita. Chyba tak sie, no, po polsku czysto tyż gŏdŏ, niy? Czy niy? A jŏ niy wiym. No to sōm take właśnie dożynki, robiōm te take, te korōny z tych kłusōw, kłosōw, czy jak to sie tam, z kuskōw, ja. Jŏ z wami dzisiej niy mogã gŏdać, mi sie non stop chepie dzisiej. Ogólnie jŏ mōm dzisiej jakeś rewolucje żołōndkowe.
Ciotka mie sie już skōńczyła właśnie, ô, to, bo dzieci sōm na dworze, to możemy tyn tematy zaczōńć take, wiycie, tak jak na tych TikToku, niy? Niy no, jŏ sie teroz śmieja. Ô czym jŏ to gŏdach? Aha, ôd dożynka, po dożynki do ôkresu przeszła, tej, no, hachniynto. Właśnie, że robiōm te korōny, take te, no i take, to jŏ niy wiym, czy na to pojada, czy niy, chociaż mōj stary chce jechać, a jŏ to take, na take te to. No i ciotka z Ameryki już pojechała. Aha. I teroz jŏ niy wiym, jakeś rewolucje mōm. Jŏ w czasie ôkresu to trzi rzeczy, że leje sie ze mie. No, miałach dokōńczyć, że podczas ôkresu dość, że ze mie leci, wszystko mie boli, to jeszcze mōm sraka, niy, do tego, wiync u mie teroz było tak, że mie sie skōńczyło i chyba teroz mie to dopadło. I take jakeś mōm bōle brzucha i sraczka mie jeszcze chyciła i... Ale nojważniyjsze, że mōm załatwiōne. Już byłach w Biedronce, na kōniec byłach w sklepie. Jŏ tak ida z tym koszykiym, niy, jŏ gŏdōm, ja cie kryncã. Coś mie krãci. Jŏ gŏdōm, niy, niy, jŏ gŏdōm, niy. Sranie mie teroz chyci w tyj Biedrze. Co jŏ teroz zrobiã? Ale wytrzimałach, dojechałach. Fajnie tak se, niy? Pogŏdać se ô sraniu. Super. Dobra, to trzimta sie. Mōm nadzieja, że taki mały vlog wōm sie tyż sie spodobŏ. Chociaż dupy niy urwoł, nic kōnkretnego, nic ciekawego niy było. Zaś kajś pojada, to niy wiym. Niy wiym, czy chcã take vlogi. Jŏ niy wiym, co jŏ mōm siedzieć i do wŏs gŏdać. Jŏ moga całymi dniami, no, dejta mi temat. <laughs> Dejcie mi temat, to tak jak wyszły te take spontaniczne TikToki ô ciotce z Ameryki, niy? Że 2 dni przed ôkresym to jŏ mōm hopsia, fupsia na punkcie sprzōntaniŏ. Jŏ wszystko 2 dni przed to mie sie chce ruchać, jak jŏ to gŏdōm, dzieci niy ma. Ruchać, sprzōntać, jeść tak niy. To take trzi rzeczy chyba. Ja, take dwie rzeczy chyba. Nojważniyjsze. No. Wiync tyż to fajne TikToki take spontaniczne wyszły, gŏdane. No i tyle. Dobra, ida dzieciōm zrobić tyn ôbiŏd, chociaż ône teroz coś tam już jadły, znaczy teroz powiym tak, kurde, ôna niy wiy, co jij dzieci jedzōm. Take bułeczki we Biedronce i chciały i jŏ gŏdōm, no to dobrze, to se zjedzta i prawie tam wszamały, to wiync ône później bydōm mieć ôbiŏd. Ja. Później zrobiã, niy, Maksiusiu? Ja, ja, pancia sie jeszcze tu poje, pōdzie sie jeszcze wysrać i Bo mie na pewno chycōm rewolucyje ôd samego rana. Mōj haziel je. Trzimta sie i do zaś. Kusiki ôczywiście ślymy sam wszyscy, dzieciaczki sōm na dworze. Fajno, fajno pogoda sie zrobiła ôgōlnie. Ja, fajno. I by, ô, widzisz, że niy skōńcza. I już chyba by tam musiała basyny. Tak, już tyn mały byda wylywać już chyba woda, jak stary przijedzie na weekend. A tyn duży to chyba jeszcze zostawiam, może we wrześniu <clears throat> bydōm jakeś fajne pogody, abo niy bydzie. Sama niy wiã, czy bydōm jakeś pogody, czy niy. Ale mōm sam kropka. Ôgōlnie moje ôkulary to jŏ, pōki jŏ widza, to jŏ ich niy umyja. Jak już potym tak, kurde, chyba jakoś sam plama mōm, to wtedy je pōjda umyć, niy? A to chyba kożdy brylaty tak mŏ. Może niy kożdy, ale wiynkszość. Dobra, trzimta sie. Życza wōm fajnyj pogody. Ja. Żeby jeszcze te słōnko świeciło i żeby była fajna ta jesiyń, niy? Jŏ lubia jesiyń ôgōlnie. Ładnie, tylko niy skōńczy, niy skōńczy, be faflać tym ryjym. Lubia, lubia jesiyń. Ôgōlnie mi sie podobajōm już potym te sukienki take sweterkowe. Ja, niy trza sie jeszcze tak grubo ubierać, no jakoś tam, wiyta, mija coś. Jakoś tam narzutka albo coś narzucić, jakeś rajstopki, botki i moga śmigać. Chociaż mie sie podobajōm, Klaudia, wstyd i hańba. Mie sie podobajōm botki tyż <clears throat> na wysokim obcasie, ale jŏ dugo na obcasie niy wytrzymuja. Jŏ kiedyś na dyskotekach jeździłach we szpilkach i jŏ i tak brałach ze sobōm jakeś na przemian, bo nigdy, nigdy niy przepadałach za wysokim obcasym. Dobra, teroz już serio kōńczã. Trzimta sie, kusiki śla i do zaś.